To będzie bohaterka dzisiejszego odcinka, mezoterapia igłowa. Ale to będzie też nietypowy odcinek, bo ja dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o moich pierwszych wrażeniach, odczuciach i w którym momencie ja tą mezoterapię igłową zrobiłam. Jest to zabieg, którego, no powiem szczerze, najczęściej się obawiacie, o który dostaję najwięcej pytań i zabieg, który najczęściej odkładacie na później, na kiedyś. Więc zapraszam do odcinka, który mam nadzieję trochę Was oswoi z tym zabiegiem, z odczuciami, a przede wszystkim trochę będzie też moją historią. Ja swoją mezoterapię igłową pierwszą zrobiłam w bardzo nietypowych okolicznościach, ale to w trochę późniejszych momentach tego odcinka. Miałam 32 lata, kiedy pojechałam na szkolenie z mezoterapii igłowej, więc trochę czasu już upłynęło, jak się domyślacie. Natomiast był to zabieg, który wiedziałam, że klientki są nim zainteresowane, pytają, były zaciekawione, chciały go wykonywać, ale się obawiały. I bardziej te obawy chyba ściągałam na siebie, że ja nie umiem odpowiedzieć na wszystkie pytania, ponieważ nie wykonuję tego zabiegu. Więc muszę pójść na tą mezoterapię igłową w formie szkolenia, muszę się tego nauczyć. No i też wiedziałam, że w pewnej grupie wiekowej nie da się zastąpić tego zabiegu żadnym innym zabiegiem, że on musi być w ofercie salonu i że są też takie skóry, gdzie to będzie najlepszym rozwiązaniem. Właśnie teraz go nazywam kroplówka pod skórę i tak naprawdę można go traktować, że to jest taka kroplówka pod skórę. Więc ja, 32-latka, pojechałam na swoje pierwsze szkolenie z mezoterapii igłowej, gdzie już oczywiście się oczytałam, wcześniej widziałam skrypt, teorię miałam w jednym palcu, już wiedziałam, po co jest mi ten zabieg, wszystko wiedziałam o przeciwwskazaniach. Brakowało mi tylko wziąć strzykawkę do ręki, mieć modelkę i pod czyimś okiem nauczyć się wykonywać tego zabiegu. Oczywiście, że się obawiałam. Mogę <laughs> powiedzieć, że tak się czuje osoba, która właśnie zaczyna swoją przygodę, chyba nie tylko z mezoterapią igłową, ale w ogóle z czymś nowym, z czymś wyższym, jeśli chodzi o kompetencje niż do tej pory. Więc oczywiście, że mój strach towarzyszył mi podczas wykonywania pierwszego zabiegu. Ręka drżała, ale miałam świetnego szkoleniowca obok siebie. Asiu, pozdrawiam. Jesteśmy do tej pory w kontakcie. A teraz po tylu latach już jest dużo więcej szkoleń oczywiście za mną, ponieważ każdy szkoleniowiec ma swoje metody, preparaty, swoje doświadczenia. Warto się tym dzielić, a jeśli chodzi o nas, zabiegowców, warto tą wiedzę poszerzać. Natomiast wracając do tamtego szkolenia, przy pierwszej ręka drżała, A przy ostatniej ja się czułam jak ryba w wodzie. Ja wiedziałam, że ten zabieg to będzie moim zabiegiem sztandarowym, że będę już potrafiła klientkom opowiedzieć o tym zabiegu dużo, dużo więcej. Moja pewność właśnie wzrosła dzięki temu, że ja już wykonuję ten zabieg. Oczywiście, że jeszcze potrzebowałam praktyki, jeszcze potrzebowałam dużo więcej takiego doświadczenia w wykonywaniu tego zabiegu, ale ja już się z nim trochę oswoiłam właśnie podczas tego szkolenia. Natomiast brakowało mi jeszcze tego doświadczenia. Jak to jest czuć właśnie, że ja mam wykonywaną tę mezoterapię igłową. I wtedy, mając te 32 lata, ja miałam takie wrażenie, że ja jeszcze nie potrzebuję mezoterapii igłowej, że ja jeszcze wyglądam naprawdę świetnie, moja skóra jest w dobrej kondycji, nie mam jeszcze tylu zmarszczek, nie jest przesuszona, a przede wszystkim bardzo się obawiałam, ponieważ nie chciałam wyglądać na przerysowaną, żeby było widać, że ja tą mezoterapię igłową wykonywałam. I słuchajcie, to były te same obawy, o których Wy mi opowiadacie, kiedy ja Wam proponuję ten zabieg w salonie. Więc uwierzcie mi, to nie jest żaden slogan. Ja doskonale wiem, jak Wy się czujecie, kiedy jeszcze nie chcecie podchodzić do tego zabiegu, jeśli jeszcze nie chcecie się na niego zgodzić. Oczywiście są osoby, które już się nie mogą doczekać, ale umówmy się, te osoby są w mniejszości. Najczęściej to jest tak, będę go robiła kiedyś, później, jak się zestarzeję, jak już będę miała widoczne zmarszczki. Odciągacie ten moment w większości jak najdłużej się da. I ja wtedy, będąc na tym szkoleniu, mając 32 lata, również chciałam jeszcze zrezygnować z tej mezoterapii. Ale zrobiłam ten zabieg nie dlatego, że moja skóra tego potrzebowała, tylko według moich odczuć, tylko i wyłącznie dlatego, żeby poznać odczucia, jak to jest leżeć na łóżku i mieć wykonywaną tą mezoterapię igłową. Ale jako zabiegowiec niestety musiałam przekroczyć ten próg. Ale co się okazało? Teraz nauka naprawdę się rozwinęła. 32 lata to w ogóle nie jest za szybko na mezoterapię igłową. Mamy taki wachlarz preparatów. Mamy tak dużo różnych substancji, które nawilżają, odżywiają, rozświetlają. Można byłoby naprawdę mnożyć i marki, i zalety, i właściwości, że to nie jest za wcześnie. Tylko właśnie ta moja obawa podpowiadała mi ten jeden slogan. Ty jeszcze nie potrzebujesz tej mezoterapii. Wiecie, kiedy potrzebujemy tej mezoterapii? Kiedy widzimy pierwszą zmarszczkę. To jest moment, kiedy już trzeba reagować, bo wtedy, kiedy nasza skóra przestaje dojrzewać, już się zaczyna starzeć. Tylko że my tego nie widzimy, bo ona jest wtedy w świetnej kondycji. Będziemy to widzieć za kilka, czasami za kilkanaście lat, bardziej bym powiedziała za kilka.
Natomiast od razu trzeba reagować, żeby spowalniać proces starzenia, a wspierać jednak to, co natura nam dała, czyli jeśli mamy świetne nawilżenie, odżywienie, nie dopuszczać do blizn potrądzikowych, też bym mogła tutaj się rozgadać, ale nie o tym jest mowa. Mówię o strachu, o obawach przed mezoterapią igłową, które też jako zabiegowiec miałam. Już w ogóle po pierwszych kłuciach wiedziałam, że to nie jest nic strasznego. Znieczulenie spełniło swoje zadanie. Moje odczucia były takie, jak są wasze. Jeśli ktoś robi mezoterapię igłową, to na pewno potwierdzi. Co prawda jednych troszkę boli bardziej, drugich troszkę mniej, ale umówmy się, to nie jest ból. To są tylko odczucia, że coś przy tej twarzy jest robione. To nie jest ból, którego nie można znieść. Mało tego, ja mam klientki, którym wykonuję ten zabieg bez znieczulenia, ponieważ są uczulone na substancję znieczulającą. I tutaj też działa nasza podświadomość, ponieważ jeśli my wiemy, że albo wytrzymam przez chwilę, bo jestem znieczulona, albo moja skóra będzie się starzeć szybciej, to też inaczej będzie działał nasz ośrodek bólowy, bo nasz mózg też inaczej będzie działał. I już schodząc z łóżka wiedziałam, że tą mezoterapię wykonam kolejny raz. Bardzo szybko, że nie było się czego bać. Nie miałam żadnego siniaczka. Skóra na drugi dzień wyglądała pięknie, promiennie, była rozświetlona. Ja czułam napięcie, nawilżenie. O 360 stopni odwróciło się moje myślenie i moje postrzeganie tego zabiegu jako osoby, która miała wykonywany ten zabieg. Wszystko wcześniej, co miałam w głowie na temat mezoterapii igłowej, to były tylko i wyłącznie domysły. To nie były fakty. Więc jak ja już zrobiłam tą mezoterapię, to już wtedy były fakty. Więc takie były początki mojej mezoterapii igłowej, takie były moje odczucia. I może ten film oswoi Was trochę z mezoterapią igłową, bo to jest naprawdę świetny zabieg. I nie wiem, czy go uznacie za film na YouTubie o mezoterapii igłowej, czy o moich odczuciach jako osoby wykonującej ten zabieg, ale ta historia uważam, że jest warta uwagi, ponieważ okej, ja jestem zabiegowcem, ale przede wszystkim jestem kobietą, która czasami za dużo myśli, tak jak wszystkie inne kobiety, mnoży sobie problemy, mnoży sobie rozwiązania, nie znając faktów. Więc zapraszam Was na mezoterapię igłową, bo to wcale nie taki straszny diabeł.